Na początek GTA Vice City, rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie, klatki w przedziale od 61 do 125 ze średnią 96 klatek na sekundę. Następnie jest Doom 3, rozdzielczość 1024 na 768, detale wysokie, klatki w przedziale od 14 do 59 ze średnią 35 klatek na sekundę. Można się pokusić o zejście z detalami na średnie, wtedy klatki będą większe.